Witam wszystkie panie, panów hodowców. Prezentuję samiczkę z linii Mustang Wakerkamen. To jest samiczusia na czerwonej obrączce. Proszę zobaczyć. Taka. Może być do nabycia razem ze samczykiem z rozpłodu. Ona była w rozpłodzie. Teraz zaprezentujemy samczyka od niej. Tu prezentuję samczyka od niej. To jest linii Mały Tom. Proszę zobaczyć, jaki samczyk. Na czerwonej obrączce jest. To jest z tej pary, co te gołąbki lecą. Niesamowicie. Wyudany jest ten samczyk. Ogonek. Proszę. Jak jedno piórko. Ogonek. Skrzydełko. Przewietrzanie. Proszę. To jest właśnie linii Mały Tom. Linia mała, Mały Tom. I też gołąbek na czerwonej obrączce. Jeśli by ktoś był zainteresowany tą parką, szczególną parką to jest, może dzwonić na ten numer, który się tam wyświetli pod spodem. Tak, powtarzam jeszcze raz. Samiczka z Mustanga, a samczyk z, z linii Małego Toma. I samiczka też jest z linii Mustang. Wszelkie wielkie więcej wiadomości pod numerem telefonu, który się wyświetli. Jeśli kto był zainteresowany, proszę dzwonić. Dziękuję ślicznie i pozdrawiam.